Więc to musicie chyba wyciąć, kurwa. Ale jestem zły, tak. Jestem zły, bo jestem głodny.
Jesteś zły, bo jesteś głodny. Arkadiusz Tańcula robiący wagę przed galą Fame M M A osiemnaście. Ciekawy pojedynek, bo to jest coś, to nie jest coś, w czym ktokolwiek oczekiwał dymów, bo tutaj dymów nie może być za dużo. Wiemy, że i ty masz inne usposobienie, i Wiewiór ma zupełnie inne usposobienie. Natomiast to jest ten pojedynek, który może sportowo skraść galę. Jak ty do tego podchodzisz? Że tutaj jest spokojnie, tutaj nie ma tego napięcia, tutaj nie ma w ogóle żadnych zadym.
E, wiesz co, ja do tego podchodzę, nawet Rafał Pasternak tutaj, prezes, też mówił: Arek, nie przejmujcie się, że tu nie ma dymów, e, to macie dać fajną sportową walkę. Takie zestawienia też są potrzebne w Fame M M A. E, i wiesz, stary, to jest dla mnie najważniejsza rzecz. Ukoronowanie mojej freakowej fightery, fight, fight, fightery, kariery, freak, pomyliłem słowa, freak fightowej kariery. E, i jak już będę mieć pas, no to wtedy mogę robić dymy, tak? Bo wtedy już inaczej to wszystko brzmi. Jesteś mistrzem, już wtedy już nikt nie powie, o, ale kozaku, kim ty kurwa jesteś, że tutaj robisz dymy. Tak jak na przykład Ferrari, gdyby miał pas, to też zupełnie inaczej by to wybrzmiewało, te wszystkie słowa, które mówi. Choć i tak wybrzmiewają. Ale właśnie mam taki plan. Na razie spokojnie, sportowo zdobyć pas, a jak zdobędę pas, to zacznę kozaczyć wtedy dopiero.
No właśnie, dzisiaj pas wszedł na scenę, on tam został położony przed prowadzącymi, co prawda, ale tak widziałem, że troszkę rzuciłeś okiem i, i jakie to robi wrażenie tutaj?
Stary, nie robi wrażenie, to jest moje marzenie największe, ja mam normalnie, o teraz już jest tryb sen, więc tego nie ma, ale jak masz normalny tryb, to masz, mam go na tapecie cały czas i to sobie codziennie rano wstaję i mam pas, wiesz. E, więc jak go zobaczyłem, to no kurde, no to jest teraz moje największe marzenie, mój największy cel, zdobyć ten pas.
Widzieliśmy wiele różnych e, pojedynków Wiewióra i ten ostatni, moim zdaniem, który zdaniem wielu osób, wiele osób podchodzi do tego na zasadzie, że o, bo został znokautowany przez Alana, więc to wszystko zmienia. To totalnie nic nie zmienia. No właśnie, i ile te, tej gry parterowej w twoim wykonaniu było robionych przed tym pojedynkiem, bo to jest ten klucz tak naprawdę do jego każdego zwycięstwa.
Słuchaj, e, ostatnia walka była w K jeden, to w ogóle zupełnie inna dyscyplina i tylko laicy, którzy się nie interesują sportami walki, e, mogą w ogóle brać to pod uwagę. To nie ma co. Wiadomo, że knockout jest knockoutem i gdzieś tam w głowie jest i może będzie się bał tych ciosów, ale tym bardziej będzie się bał ciosów, będzie, będzie pewnie skracał dystans i będzie szukał gdzieś obalenia. E, stary, ja siedemdziesiąt procent moich przygotowań to były zapasy i partery. Tak naprawdę stójkę mam chujową, ale mam lepszą niż on. E, więc chciałem się troszeczkę e, po prostu doszlifować w tej, w tej płaszczyźnie, w której jestem słabszy. Mm, jak to będzie wyglądać? Szczerze, powiem ci, że tak. Wydaje mi się, że jestem już na tyle dobry w parterach, że mógłbym z nim nawet parterową walkę stoczyć. E, I z jednej strony chciałbym, mówię trenerowi, chciałbym się z nim pod siatką, żeby się zmierzyć, poczuć tą siłę, czy jestem w stanie go obrócić, przełożyć, czy jak mu założę underhooka, underhooka i tak dalej, czy ja będę mógł go obrócić bez problemu, bo ja już na sparingach czuję. Jak kogoś tak mam przy siatce i już wiem, że sobie go obrócę, to wiem, że wygram tą walkę. Z jednej strony chciałbym to zrobić, ale z drugiej strony, no dobra, ale jak to zrobię, się okaże, że on jest jednak silniejszy i mnie obali i stracę, kurde, punkty. E, I dużo siły, bo jednak no nie, nie ukrywajmy, Naj, najtrudniejszą rzeczą, jaka jest tak naprawdę, to jest przejście z płaszczyzny. Jak masz zapasy i się tu ściskacie, a za chwilę się rozrywasz i musisz uderzać, to jest dramat. To jest coś, czego bardzo długo nad tym pracowałem, żeby móc to zrobić. Wyjść z parteru do góry, czy spod ściany znowu do stójki, mega męczące. Bo w drugą stronę to jest spoko, jak schodzisz, wiadomo, ze stójki do parteru, to, to, to tak nie, nie ma takiego obciążenia dla organizmu i dla tlenu niż w drugą stronę. E, ale wracam do twojego pytania. Jestem przygotowany najlepiej w historii. Nigdy nie byłem lepiej grapplersko przygotowany.
W takim razie ten fragment będziemy musieli wyciąć.
Bo się znowu chciałem pochwalić za bardzo, ale
Wy wiecie, wy wiecie, że Arek czymś się pochwalił, czymś, o czym nie mógł powiedzieć i co może mieć bardzo duży wpływ do, do tego pojedynku. No to może być bardzo ciekawe. Natomiast zastanawia mnie, w jakiej wadze wtedy yy, robiłeś to, co robiłeś?
dziewięćdziesiąt jeden.
A nie boisz się, że to, że tyle teraz ścinałeś, że to troszkę będzie zmieniało całą tą grę?
Że będę za... Znaczy ja ważyłem osiemdziesiąt osiem, a dziewięćdziesiąt jeden, ale, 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 kurde nie, stary, ja się czuję mega silny. W ogóle ja nigdy nie byłem taki chudy e, od technikum. Ostatni raz osiemdziesiąt siedem kilogramów to ważyłem na walce z Alanem, to była moja pierwsza wielka fame. Dzisiaj ważę już osiemdziesiąt pięć, więc zostało mi już nie, no, mam osiemdziesiąt pięć z hakiem, więc zostało mi już niedużo, jutro będę ważyć osiemdziesiąt trzy przecinek dziewięć, więc taki lekki nie byłem nigdy e, walcząc, więc ciekawe w ogóle, mnie to ciekawe, jak ja będę się w ogóle ruszać. Kurde, wiesz, na treningach ręce zapierdalają. E, można zobaczyć, zresztą zapraszam na mojego Instagrama, codziennie dodaję rolki z treningów od trzydziestu dni, to wszystko zapierdala. Nigdy nie byłem szybszy, nigdy nie byłem zwinniejszy, nigdy nie byłem lżejszy. Zobaczymy, jak to będzie mi się miało e, do walki. Wydaje mi się, że jestem silniejszy od Wiewióra, warunki fizyczne mam większe. On, to on przychodzi z, z niższej w kategorii wagowej do wyższej. Ja przychodzę tak jakby z wyższej. Ja moje ostatnie cztery walki były w dziewięć trzy, dziewięć jeden w Open, e, a wiesz, teraz schodzę do osiem cztery, więc kurde, no wszystko jest po mojej stronie.
Wszystko jest po twojej stronie, więc wróćmy do konferencji. Jak ty się bawiłeś podczas tego panelu? Bo po pierwsze, Pasut i jego Rutkowski team szukający troli.
Ja nie wiem, o co chodzi właśnie z tym Alberto.
Po...
Dlaczego on się przebrał za Alberto?
A tu była, na... nawet ktoś to powiedział, nie, nie pamiętam kto, ale że przechodzi nie, wcześniej tutaj jak siedzieliśmy tak, że no szedł i myślał, że Alberto tutaj przyjechał.
Ja to powiem. Wcześniej też? No ale bez kitu ja też tak myślałem, a potem wiesz, Rutkowski okej, spoko, ale i tak do końca grałem żartem, że Al- o co chodzi z Alberto, nie? Bez kitu mega podobna, a Alberto jeszcze chodzi w takich kamizelkach przecież właśnie w tych teledyskach i to, to tak wyglądało. Eee, wiesz co, powiem ci, że e, Pasut spoko, ale bardzo mnie e, rozbawił Amadeusz, on mega e, takie błyskotliwe te wszystkie mm, riposty były jego. Kurde, ja się śmiałem, siedziałem koło Błońskiego i się trochę śmiałem i mówię, kurde, wiesz co, stary, sorry, że się śmiałem, ale to jest zabawne. Spoko, ja też bym się śmiał, gdyby nie było mnie. E, więc no, dzisiaj, dzisiaj Ferrari pokazał, że, że te dymy to on umie się bawić.
A ty myślisz, że on mógł wejść Kacprowi do głowy? Bo to wyglądało tak, że na początku Kacper chętnie odpowiadał, natomiast z czasem my widzieliśmy, że on zaczął się wiercić na tym fotelu, było widać, że już nawet nie bardzo chce gadać, a to jest też trochę typowe dla Amadeusza Ferrariego.
To jest taki freak fightowy nasz Conor McGregor, nawet te ruchy, które on robi, są bardzo podobne, natomiast to wygląda tak, jakby on wchodził rzeczywiście do, do głowy tych swoich rywali.
Wydaje mi się, że to jest też jakaś, jakaś strategia, plan na te walki. I wiesz, jeżeli, kurde, no słuchaj, wygra tą pierwszą walkę i wygra ją jakoś w miarę szybko, to też Dubiel też będzie miał trochę zryty beret, nie? Bo oni wszyscy liczą na to, że on będzie wymęczony, że nawet jeżeli ta walka, e, nie wiem, przegra, e, przegra Błoński, ale to, że to będzie na punkty, że pójdzie, będzie wymęczony, no i Dubiel liczy na to, że będzie miał łatwego Ferrariego. To wszystko się może zdarzyć, wiesz, ja miałem taką walkę jedna po drugiej, wiem jaki to jest wysiłek, mega wysiłek, więc ja szanuję Ferrariego, że do tego podbił, zwłaszcza, że on zawsze, e, no, ten kondycyjnie padał w tych walkach, nie? Ostatnio przecież z Łaszczykiem to on, kurde, tam oddychał pachami, e, więc jeżeli zrobił cardio, e, to, to może zaskoczyć, no wiesz, stary, ale ma naprawdę bardzo dużo do, do, do stracenia takim zachowaniem, bo to też on teraz musi wygrać, jak nie wygra, to wiesz, jakie będą szoty, jak będzie latało e, lekcja pokory.
Lekcja pokory is back.
Tak, dokładnie, lekcja pokory, jak on to wszystko mówi, Oskarków dwóch, jednego po drugim, a z pierwszym sobie nie da rady. Mega presja musi być na nim, ja wiem, że on fajnie to wszystko odgrywa, ale on normalnie jest mega wrażliwym gościem, więc myślę, że będzie miał nieprzespaną noc pewnie przed walką.
Ostatnie pytanie, bo wiem, że jesteś głodny i czekasz na to, żeby w końcu...
Ale nie, ja nie mogę zjeść, ja dopiero rano, nie mogę, także nie przejmuj się, tylko nie przejmuj się, rano mogę dopiero.
A i tak nie będziesz mógł jeść, o Jezu. Nie, to nie przejmujemy się. Walka Piotrka Szeligi. I jeżeli mówimy, że Amadeusz Ferrari ma duże wyzwanie, to Piotrek Szeliga ma ogromne wyzwanie.
Oczywiście, ale Piotrek nikomu nic nie musi udowadniać. Piotrek bije się z gościem, który jest naprawdę zawodowcem, e, najtrudniejszy jego przeciwnik w karierze i nawet jeżeli przegra, to każdy powie, no kurwa, no przegrał, no normalne, z kim, wiesz, to nie ma, nie ma co. E, ale Piotrek ma właśnie taką rzecz, której bardzo mało zawodników tutaj w fejmie ma. On ma wyłącznik w ręce i on naprawdę nawet z najchujowszej opresji już wychodził, jak z Arabem czy gdzieś, że y, to już wydawało się, że beznadziejna sytuacja, a on po prostu gdzieś jednym machnięciem, puf, potrafi wyłączyć światło. Więc ja myślę, że może się wampir zdziwić, jak dostanie od niego gonga.
Tylko różnica między wampirem a na przykład Arabem czy wujaszkiem Fericze jest taka, że pytanie, czy będzie dał się, będzie da się wciągnąć w całą tą grę.
No tak. No właśnie, druga rzecz jest taka, że to jest różnica zasięgów też spora, nie? Tak naprawdę wampir jest mega wysokim gościem. On jest chudy, w ogóle wiesz, nie wygląda, ale on waży ponad sto kilogramów. W sensie, kurwa, jak ponad sto? No tak, ale jak on ma metr dziewięćdziesiąt pięć, no to waży, e, waży. No nie, to jest naprawdę ciężkie, e, ciężkie wyzwanie. A to się cały czas do mnie przymierza, bo on ciągle chce, ciągle chce ten rewanż.
No nie, no bo kurwa.
Spokojnie, zrobimy.
Nie, patrzę kurwa na te twoje buty.
To walka już chyba o pas by musiała być, co?
Będzie.
Zobaczymy, jak to, znaczy, jak wszystko pójdzie po mojej myśli, to tak będzie.
Będzie. Ja dlatego, dlatego, dlatego ja jemu kibicuję, bo chciałbym być double champ, nie? <laughs> Nie, żartuję.
Stary, no niestety. Nie, no nie, nie chcę mówić, no nie chcę, chłopak tam żyje, wygrał jedną walkę z Wiewiórem i wiesz, trochę mu się odblokowała czakra, ale spoko, trzymam kciuki.
Walka dwóch, zwycięzców, dwóch zwycięzców walki z wiewiórem to byłoby coś ciekawego.
No byłoby w sumie.
Czyli rewanż dogadany.
Może. No tak, nie, to jest, ja, ja mówiłem to już nieraz, tak, zgodzimy się.
Fajne dresy.
Kurwa, też masz takie. Utor, ut, utor...
Właśnie, pa, panowie, skąd ta, skąd ta stylizacja? Ja muszę się do,
Wróciliśmy z Turcji, słuchaj.
Tak to trochę, nie no, żartuję.
Wygląda, nie, bluzę też mam. Nie, to jest oczywiście od, od Pawła, od Pawła Tyburskiego, to jest, słuchajcie, ich, jego marka.
On Labutiny, on ma Balmain. To jest typowo Turcja, typowa Turcja.
E, polecamy. Ja miałem, w ogóle mówię, nie zareklamujcie, stary, na konferencji ja mam swoje ubrania, ale tak mi się spodobały, że kurwa ubrałem.
Spoko są, spoko są.
No, bez kitu, naprawdę mi się spodobały.
To dał mi kurwa.
To tak, my musimy teraz zadzwonić do Fame'u, powiedzieć, żeby nam odpalili prowizję za dogadanie rewanżu i robienie tutaj matchmakingu. Czekamy, oby tak samo jak, jak wasza stylówka tutaj dzisiaj porywa, żeby walka porwała.
W ogóle to śmieszne, jesteśmy rywalami, byliśmy naprawdę wrogami, bo nas, on mnie wciągnął do fame'u, bo to był na, i to był prawdziwy konflikt, autentyczny.
Arek.
E, wiesz, teraz się kolegujemy.
Na początku trzeba było was tutaj rozdzielać.
Z Pawłem Tyburskim się biliśmy, w pierdol dostałem od niego ciężki, teraz ubrania mi wysyła. Patrz, jak to zbliża, jednak sport zbliża, serio, możesz się kogoś nie lubić, ale jeżeli spędzisz z nim w tej klatce, kurwa, to chuj z tą klatką, bo to klatka jest dziewięć minut, ale trzy miesiące się przygotowujesz, codziennie wiesz, że z nim wyjdziesz, codziennie idziesz na ten trening, wstajesz rano, trzymasz tą dietę i to wszystko sprawia, że ty szanujesz tego swojego przeciwnika, chociaż go nienawidziłeś, to potem go zaczynasz szanować. To jest fajne w sporcie.
I to jest w tym piękne.
Hmm?
Dziękuję bardzo. Arek Tańcula.